Cześć, witamy na kanale Sportano. Ja nazywam się Ewa Dudała, jest ze mną Gosia. Gosia mnie uczy dzisiaj supowania. Gosia, powiedz proszę kilka słów o sobie.
Jestem certyfikowanym instruktorem stand-up paddlingu. Wprowadzam ludzi w świat supa w swoich rejonach w okolicach Szczecina. Każdy, kto ma ochotę spróbować supa, może się do mnie zgłosić i ja go w ten piękny świat wprowadzę.
Dokładnie, Gosia dzisiaj wprowadza mnie, więc wypływamy na szerokie wody.
Tak jest.
Do zobaczenia. Tak jest. No to czas na wejście inauguracyjne. Tak. Oczywiście dla mnie. Gosia, co muszę wiedzieć przed wejściem do wody? Co muszę ustawić? Co jest teraz najważniejsze?
Przed zejściem na wodę dobrze jest poznać swoje wiosło, przyjrzeć się trochę jemu, zobaczyć, jak jest skonstruowane. Warto też wiedzieć,
No właśnie, co z wysokością?
jak wiosło wyregulować. Za pomocą sprzączki podnosimy trzon wiosła do góry. Na początku będziemy pływać na takim krótkim, ponieważ będziemy zaczynać od pływania na kolanach, a z biegiem czasu podniesiemy wiosło wyżej. Łatwo się to mierzy za pomocą takiej ręki wysuniętej szeroko nad głowę.
Okej, wiosło ustawione na początek. Czy już mamy zainstalowane wszystko, co potrzebujemy?
Tak, na supie jest już zainstalowany leash, czyli nasza smycz, do której będziemy się przypinać do nogi prawej bądź lewej tutaj w okolicach kostki. Pod spodem deski znajduje się też statecznik. Jest to niezbędny element, taka płetwa, jest to niezbędny element, aby nasza deska płynęła w kierunku, w którym chcemy.
Czyli taka płetewka. To co, do wody?
Lecimy. Dobrze, jak osoba początkująca, zanim spróbuje wstać, zapozna się właśnie z wiosłowaniem na kolanach. Pozna, jak ten sup się zachowuje pod wpływem różnych ruchów wiosła i dzięki temu będzie pewniejsza stojąc. Też, Ewa, pamiętaj o tym, że jak zmieniasz stronę wiosłowania, to przekładamy też ręce, czyli zmieniamy ręce. Wygląda to w ten sposób. Aby utrzymać kierunek supa, żeby płynąć nim jak najbardziej na wprost, wkładamy wiosło jak najbardziej prostopadle do wody, zagarniając wodę od noska deski, od jej czubka do swojego ciała. Dalej nie, jak najbliżej deski, tak.
Jak najbliżej deski, tak?
Dalej nie potrzeba.
No to pierwsze koty za płoty.
Tak jest. I właśnie te pierwsze momenty na desce uważam, że osoba początkująca powinna spędzić na kolanach. Dosłownie wystarczy chwila. Chodzi w tym o to, aby zapoznać się ze swoim supem, zobaczyć, jak on reaguje na wiosłowanie, na ruchy wiosła szersze, węższe, szybsze, wolniejsze. Wtedy, kiedy staniemy, jesteśmy już pewniejsi w swoich ruchach. To jest ten moment, w którym możemy sobie wiosło już wydłużyć, żeby przejmować się nim w pierwszej kolejności na stojąco, tylko oswajać się z nową pozycją. Możemy sobie chwycić wiosło i po prostu mniej więcej rozciągnąć je na ten przeprost ręki.
Zobaczymy na razie.
Jeżeli będzie za długie, to wiadomo, można sobie to skrócić.
To skrócimy.
Kluczową sprawą jest dobrze od początku postawić stopy na supie, żeby nie poprawiać ich już na stojąco, tylko czuć się stabilnie w momencie takiego, nie wiem, przykucu. Zamieniamy kolana ze stopami. Trzymamy wiosło przed sobą dwoma rękoma, dodatkowo stabilizując swoje ciało i zamieniamy stopy z kolanami, stawiając nasze stopy równolegle do burt supa.
Na szerokość bioder, czy szerzej, czy wężej?
Na szerokość bioder. Im wężej staniemy, tym będzie nam trudniej. Możemy tą pozycję w stosunku do naszych bioder trochę poszerzyć, będziemy stabilniejsi. I jeżeli nasze stopy są już poprawnie ustawione, możemy się podnieść.
No dobra. No to hyc.
Możesz chwilę się porozglądać, aby zapoznać się z nową pozycją, żeby błędnik się przyzwyczaił do tego, co się dzieje w tej chwili i wprowadzić wiosło do wody i wiosłować w ten sam sposób jak na kolanach.
Dobra, jeszcze sobie poprawię rączkę wiosła. Ale mam poczucie, że cały czas trzeba pracować nogami, żeby utrzymać ten balans, albo jest to spięcie, że tak powiem, pierwszoklasisty.
Spięcia na pewno czujesz w tej chwili mocniejsze niż będzie to z biegiem czasu, kiedy się opływasz. Nasze mięśnie głębokie praktycznie pracują cały czas na supie, więc one z czasem wyrobienia się już nie bolą, już ich nie czuć.
Okej. Dobra. No to może zaraz będzie lżej.